Z rozrzewnieniem mówi pan też o sentymentalnej wizycie Ojca Świętego w Wadowicach.
No bo to była rzeczywiście bardzo sentymentalna podróż do miasta urodzenia. Wszyscy wiemy, że się urodził 18 maja 1920 roku właśnie w Wadowicach. I zresztą każdy jego powrót do Wadowic no, niósł ze sobą elementy sentymentalne, bo zawsze to był powrót do ludzi, którymi w dzieciństwie spotykał się, których uczył, z którymi no, dzieciństwo nawet gdzieś spędził. I to jest rozrzewniające, że chciał się z nimi spotykać i w pierwszej kolejności z nimi się spotykał. Nawet nie spotykał się tak szybko z hierarchami kościelnymi. Pierwsze chciał się spotkać z tymi ludźmi, z niezwykłymi ludźmi w sumie. Na pewno każdy, kto by miał takiego gościa u siebie w domu, no to by naskubał coś najlepszego, dom by pewnie wymalował. Więc Wadowiczanie się do tego bardzo mocno przygotowywali i robili to bardzo subtelnie. Nic tam nie było na siłę robione, nic tam nie było podpowiadane. No a już te słowa, takie osobiste słowa Ojca Świętego, kiedy mówił o tych kremówkach i z tym uśmiechem, kiedy mówił z sentymentem o teatrze, kiedy wspominał ludzi z tego teatru, kiedy wspominał ulice, wymieniał te ulice, wymieniał gdzie co było. Wspominał góry, wspominał przecież Leskowiec przecież, wspominał Wielką Raczę wtedy, chociaż to zrobił pomyłkowo, jako tam Wielki Rogacz, to tam się tam, ale to nic. Odrobił lekcję z geografii na pewno i wszystko, co było związane z Wadowicami, było jego wielkim sentymentem. To było miejsce, gdzie chciał wracać, gdzie zawsze chciałby być. Tak przypuszczam. Jako człowiek no, wolny, bo na pewno jako człowiek duchowy mistrz nas wszystkich, no niestety musiał być na Watykanie. Nie dało się podzielić sentymentu z obowiązkami.
To jest wdzięczny świeczek i skawy, to jest dom mój ukochany, to są górskie okolice, to jest moje miasto Wadowice, to jest wdzięczny świeczek i skawy, to Jest dom mój ukochany.
Wspominał pan podczas rozmowy poza kamerą, że wielkim przeżyciem dla pana było także spotkanie z Ojcem Świętym w Zakopanem. Co sprawiło, że mówi pan o tej pielgrzymce z czerwca 1997 roku wyjątkowa?
No, wyjątkowość tej atmosfery, no, przede wszystkim no, to była wyprawa właściwie Ojca Świętego w góry, w Tatry. Więc to były pewne reminiscencje, no, jego wspomnienia z młodości. Mi się wydaje, że najpiękniejsze w tym wszystkim było to, że byliśmy ubrani po góralsku. Śpiewaliśmy po góralsku, mówiliśmy po góralsku, przysięgaliśmy po góralsku, a takżeśmy śpiewali najpiękniejszą pieśń, jakąkolwiek chyba wymyślili górale, to a my wam życzymy szczęścia, zdrowia. To jest jedna chyba najpiękniejszych melodii, która oddaje atmosferę tamtego spotkania. Spotkanie niezwykłe. Dla mnie się zaczęło już o godzinie 2 w nocy, bo o 2 w nocy wyjechaliśmy z Węgierskiej Górki. Pod skocznię żeśmy doszli chyba pół do piątą, msza zaczynała się o godzinie 10. Proszę sobie wyobrazić, wiele rzeczy tam trzeba było przecierpieć. No, nie mówię o pewnych rzeczach fizjologicznych, bo to było coś niesamowitego. Spotkanie, kiedy ten Ojciec Święty, nasz ukochany Ojciec Święty wszedł w szpaler górali, jest to niesamowite. To tylko górale mogą takie rzeczy uczynić.
Przygotować.
A i powiedział, że ten krzyż na Giewoncie, to on od Bałtyku po Tatry jest znakiem takiego sumienia. Tu było też dużo nawiązania właśnie do Sarkandra, do góralszczyzny. Nawet sobie pozwolił mówić tym językiem, tym dialektem góralskim. No, mnie jako góralowi, rodowitemu góralowi z Ciśca wyryło się naprawdę głęboko w serce.
A wspominał też Pan o przysiędze górali, że kiedy zabrzmiały te głosy wielu mężczyzn, kobiet, dzieci, to aż serce stawało się takie rozrzewnione.
No tak, bo takiej przysięgi to górale nie składali. Tak licznie to chyba nigdy nie składali.
Nigdy nikomu, nikomu innemu.
Nigdy nikomu innemu. Ale te słowa później Ojca Świętego, który powiedział, na góralach to się jeszcze nigdy nie zawiódł. No to są słowa testamentalne. No i do tych słów trzeba się odnosić jak zawsze z pokorą. Trzeba się schylić nad tymi słowami. No i trzeba, no nie można go zawodzić, pomimo tego, że jest tam na niebiesiach. No nie wolno go zawodzić. No.
A dobrze, że Pan wspomniał także o pewnych trudach pielgrzymowania na te miejsca spotkań z Ojcem Świętym. Proszę powiedzieć, skąd Pan miał bilety, bo przecież wiadomo, że pielgrzymi musieli wchodzić za odpowiednimi biletami, siadać czy usytuować się w odpowiednich sektorach. Jak Pan docierał na miejsce spotkań? Jak długo takie oczekiwania trwały? Myślę, że dla młodego pokolenia zwłaszcza to będą ciekawe informacje.
Tak, na pewno to jest ciekawe, bo bilet na przykład do Zakopanego dostaliśmy od zarządu Związku Podhala, zarządu głównego. I w związku z tym, że byłem człowiekiem zaangażowany w działalność w oddział Górali Żywieckich przy Związku Podhala, no więc miałem miejsce VIP-owskie. Warunkiem był ubiór góralski, pełny ten ubiór góralski, czyli z kapeluszem, z gunią, z bruclikiem i portkami. Bez ciupagi.
A to miejsce wipowskie było naprawdę wyróżnieniem, dlatego że mógł się Pan znajdować dość blisko Ojca Świętego, a przynajmniej dobrze go widzieć, prawda?
No tak, ja przede wszystkim skupiłem swoją uwagę nie tylko na słowa, ale obserwowałem Ojca Świętego.
Tak.
Jego przede wszystkim jego potężne zmęczenie. On był tak zmęczony, że prawda, przeciętny człowiek by padł tam gdzieś, by spadł z tego fotela albo tego. Normalnie by spadł. A jego cieszyło każde słowo, każda piosenka, pieśń zaśpiewana przez górali. Pewnie nuci, bo ja widzę, że tam już ruszał tymi wargami.
Tak. Czyli to spotkanie było też dlatego ważne, że miał Pan to szczęście obserwować emocje pokazujące się na twarzy Ojca Świętego, właśnie te jego reakcje na to, co śpiewają, mówią górale. Dlatego to też było takie ważne, prawda?
Tak.
A jak Pan docierał na miejsca spotkań?
No, różnymi sposobami, ale jeszcze wrócę do tego pytania jakby do tyłu troszeczkę.
Tak?
Przede wszystkim Ojciec Święty wtedy poczuł się także góralem, a góralem był i z krwi i kości. Więc, a jak docierałem na te spotkania? No, jak mówię, na nogach, z reguły na nogach. Trzeba było czasami iść kilka kilometrów, bo autobusy były dosyć daleko oddalone, czy samochody, parkingi dosyć daleko. Na Błoniach to wiemy gdzie, w Zakopanem bardzo daleko, bo ze stacji kolejowej żeśmy szli. W Wadowicach już nie mówię gdzie, to gdzieś tam za skałą, gdzieśmy mieli ten autobus.
Autobus, tak.
No bo mówię, że drugim takim właśnie takim spotkaniem, które utkwiło mi w pamięci, to było takie bardzo wesołe spotkanie w Wadowicach, o którym bym chciał też pewnie powiedzieć, bo to było bardzo ciekawe spotkanie.
Wspomnieliśmy.
A sentymentalny, no właśnie, to za chwilę o nim będziemy jeszcze rozmawiali.
No dobrze.
A